Ginekologia estetyczna zajmuje się poprawą jakości życia seksualnego i intymnego kobiet, jak i procesami starzenia się stref intymnych pacjentek. Ginekologia estetyczna jest w stanie zaproponować cały wachlarz zabiegów. To są zarówno zabiegi ginekologii plastycznej, czyli stricte mówiąc operacje, jak i zabiegi mniej inwazyjne czy mało inwazyjne, z wykorzystaniem lasera, fali radiowej, kwasu hialuronowego, osocza bogatopłytkowego i nici. Proces starzenia się dotyczy każdej kobiety, więc zabiegi z ginekologii estetycznej możemy robić w okresie dość młodym, czyli na przykład u kobiet po porodach, u których występują czasowe zaburzenia funkcji seksualnej, jak i również u kobiet starszych w wieku pomenopauzalnym. Najnowszym trendem w ginekologii estetycznej, jak również medycynie estetycznej jest wykorzystywanie osocza bogatopłytkowego, który zawiera czynniki wzrostu. Zabieg nazywa się mezoterapia, czyli ostrzykiwanie stref intymnych osoczem bogatopłytkowym, który powoduje stymulację produkcji kolagenu. Jest to bardzo ładny zabieg nawilżający, rewitalizujący, który może być wykorzystywany u kobiet zarówno w młodym wieku, jak i w okresie pomenopauzalnym. Przeciwwskazaniem do zabiegów ginekologii plastycznej i estetycznej są stany zapalne pochwy, nawrotowe stany zapalne pochwy o niejasnej etiologii, zaburzenia krzepliwości krwi, ciężkie schorzenia ogólne, jak również stany przednowotworowe stref intymnych. Zanim kobieta się zdecyduje na zabieg z ginekologii estetycznej bądź plastycznej, powinna odbyć konsultację medyczną. Na takiej konsultacji robimy badanie ginekologiczne, badanie USG, cytologię, omawiamy problem, jaki jest i proponujemy pacjentce cały wachlarz zabiegów, które mamy, wspólnie decydując się na jakiś wybrany i zaproponowany przez lekarza. Pacjentka przed wykonaniem zabiegu z ginekologii plastycznej powinna też zrobić badania ogólne, czyli morfologię krwi, badanie krzepliwości krwi. Wszystkie zabiegi ginekologii estetycznej i plastycznej staramy się wykonać w pierwszej fazie cyklu, czyli po miesiączce, uwzględniając czas gojenia. Młode pacjentki zgłaszają się najczęściej z powodu przerostu warg sromowych mniejszych, czyli do operacji labioplastyk.
Ponieważ przerośnięte wargi sromowe mniejsze zaburzają normalne funkcjonowanie kobiet. Takie dziewczyny nie mogą jeździć konno, nie mogą uprawiać sportu, nie mogą korzystać z basenu, nie mogą nosić bielizny obciskającej. Jest to krępujące i takie pacjentki widzimy często w City Clinic. Pacjentki w okresie pomenopauzalnym dość często borykają się z takim problemem jak nawrotowe stany zapalne pochwy na tle atrofii. Jest to związane z utratą estrogenów, jak również z utratą kwasu hialuronowego i elastanu w tkankach.